Bardzo lubię tenis. Teraz ostatnio mieliśmy dwa dni troszeczkę luźniejsze, w sobotę, niedzielę. Byłem u siebie w domu w Gdyni i dwa razy pograłem w tenisa po dwie godzinki, także czuję te dwie godziny na korcie spędzone jednego i drugiego dnia. A dzisiaj przy okazji konferencji, która odbyła się tutaj na stadionie, też zajrzałem na kort. W piątek też wybieram się tutaj, żeby popatrzeć. Lubię tenis, lubię grać, lubię, może grać to za duże słowo, lubię odbijać, bo grają tutaj koledzy za moimi plecami, ale na pewno bardzo lubię oglądać tenis na żywo, bo to jest fantastyczny sport.
Dlaczego tenis, panie trenerze? Co jest tak pięknego w tym sporcie?
Przede wszystkim, że każdy gra sam dla siebie. Tutaj nie ma na kogo zrzucić odpowiedzialności. Ty masz rakietę w ręku i, i musisz grać, musisz sobie radzić. Oczywiście tu zawodowi tenisiści mają podpowiedzi swoich trenerów, ale to oni muszą wszystko zrobić. W piłce nożnej jest inaczej. Jest jedenastu piłkarzy plus rezerwowi i, i dużo troszeczkę zmiennych. Tutaj tych zmiennych jest mniej. Uderzysz dobrze, masz szansę wygrać mecz, wygrać piłkę. I najważniejsze w tenisie, co mi się podoba, że trzeba wygrać ostatnią piłkę. To musi być do końca skoncentrowany. Często w meczu piłki nożnej jest tak, że yy, prowadzić trzy zero i te ostatnie minuty już są takie na przetrwanie, już mniejsza koncentracja jest i tak dalej. W tenisie musi być cały czas skoncentrowany. Mamy przykład tutaj mecz za moimi plecami. Wydawało się, że już jest po meczu. Dwie piłki meczowe, nagle się zrobiło jeden jeden i mecz od nowa trwa.
Panie trenerze, to skoro pan tak dużo gra, to zapytam, jakie są pana największe atuty?
Nie, ja dużo gram, ale tak jak mówię, na poziomie amatorskim nigdy się nie uczyłem od małego. Wiadomo, jak człowiek starszy uczy się tenisa, to ten tenis wygląda troszkę inaczej niż tutaj grają ci, którzy się uczą od małego. Ale nie, ja przede wszystkim jak gram z kolegami, to wszyscy mówią, że, że taktycznie, że ze mną się trudno gra, bo ja gram troszkę inaczej taktycznie niż wszyscy, bo ja po prostu gdzieś tam z tej piłki człowiek wnioski wyciąga i, i po kilku, kilku odbiciach widzi, kto co potrafi i często staram się wykorzystywać słabości przeciwnika, bo są też słabsi niektórzy ode mnie, także i czasami się uda wygrać.